Jesteśmy nadal na placu zabaw. Jest tutaj takie słupki przygotowane, żeby móc z takim podestem, żeby móc przechodzić na nich. Słuchajcie, warto z tego skorzystać. Najpierw stajemy jedną nogą, drugą nogą. Poczuć, jakie to jest wielkie, jakiej to jest wielkości. Przyzwyczaić się można raz jedna noga, raz druga, na zmianę. Raz lewą do przodu, raz prawą do przodu i dostawiamy nogę. Jeżeli poczujecie się już zdecydowanie swobodniej i poczujecie się, że panujecie nad tymi swoimi ruchami wszystkimi, to można przechodzić na przemian. Prawa, lewa, prawa, lewa. Spokojnie najpierw przejść. Później jak już jesteś coraz lepiej pod nadzorem oczywiście osoby dorosłej, można już wtedy, słuchajcie, przebiegać. Każdy słupek zaliczyć. A jeżeli już naprawdę będziecie czuć się na siłach i będziecie można stopniować coraz bardziej trudność, co drugi na przykład taki talerz przeskakiwać. Widzicie? Mogę jeszcze raz zademonstrować. Jeden omijam, przeskakuję, omijam, jeden i przeskakuję co drugi talerz. Jeżeli Wam już tutaj to ćwiczenie stanie się trochę za nudne, możecie spróbować przechodzić tyłem, słuchajcie. Musicie patrzeć pod nogi, gdzie się znajduje talerz i odstawiamy nogę, dostawiamy nogę. O, widzicie? Tutaj już straciłem równowagę. Trzeba bezpiecznie, ostrożnie przechodzić. Odstawiamy na przykład lewą nogę, dostawiamy prawą. Albo teraz już jest koniec, ale zawrócę. Teraz odstawiam prawą nogę, dostawiam lewą. Patrzeć cały czas pod nogi i to ćwiczenie poprawia w Was zwinność oraz równowagę, utrzymywanie równowagi. Jeżeli wykonaliście te wszystkie ćwiczenia, bardzo się cieszę, super, gratuluję. Widzimy się na następnych zajęciach. Dziękuję.